W poniedziałek siódmego kwietnia wita Państwa Artur Kisielewicz. Zapraszam na pierwszy w tym tygodniu magazyn miejski. Dziś w wydaniu konferencja prasowa Love and Information, Noc z Andersenem. W Urzędzie Miasta odbyła się konferencja prasowa poświęcona nadchodzącym wydarzeniom kulturalnym.
W minionym tygodniu w sali kominkowej Inowrocławskiego Ratusza odbyła się konferencja prasowa. Jej głównym tematem były imprezy kulturalno-sportowe, jakie odbędą się w naszym mieście w najbliższym czasie.
Przedstawiamy Państwu ofertę kilkudziesięciu aż imprez do końca czerwca, jakie będą odbywały się w Inowrocławiu, zarówno plenerowych, jak i tych, które będą organizowane w naszych obiektach miejskich, obiektach użyteczności publicznej. Niektóre z tych imprez organizujemy sami, a niektóre będą organizowane przez różne środowiska inowrocławskie, wspomagane przez nas naszymi środkami lub też naszym sprzętem lub miejscem, w jakim będzie impreza organizowana. Są to koncerty, konkursy. Jest ich tak wiele i dla tylu osób w różnym wieku, o różnych zainteresowaniach, że nie ośmielę się w tej chwili nawet Państwu wymienić ich, nie starczyłby nam tutaj prawdopodobnie czasu. Wszystkie informacje na ten temat zawarte są na naszych stronach internetowych, w naszych publikacjach. Również zachęcam Państwa do śledzenia. Będziemy na bieżąco informacje o tych imprezach i koncertach przekazywali Państwu. Jeżeli pojawią się jakiekolwiek sugestie ich rozszerzenia lub pomocy w zorganizowaniu jakiegoś innego jeszcze spotkania lub koncertu, to jesteśmy otwarci do tego wraz z dyrektorami placówek podległych Urzędowi Miasta.
W miniony piątek w Teatrze Miejskim odbyła się premiera sztuki Love and Information w wykonaniu Inowrocławskiego Teatru Otwartego.
czwartego kwietnia młodzi aktorzy z Inowrocławskiego Teatru Otwartego zaprezentowali na deskach teatru spektakl Love and Information na podstawie sztuki Caryl Churchill w reżyserii Elżbiety Piniewskiej. Sztuka o potrzebie miłości i akceptacji w czasach zdominowanych przez media, będąca historią homo Facebookusa, który przypomina sobie o czymś dopiero wtedy, gdy informacja zaistnieje jako obraz albo słowo na ekranie komputera lub telewizora, to zdaniem reżyserki smutny znak naszych czasów.
Znak naszych czasów bez wątpienia. Jesteśmy dla siebie samotnymi białymi żaglami, które dryfują, ale niestety nie po przestrzeni międzyplanetarnej, tylko po przestrzeni wirtualnej.
Mm, Jest zimno, jest czasami bez kontaktu, czasami mówimy do siebie, ale ze sobą nie rozmawiamy.
I choć teatr nie zawsze jest antidotum na omotanie złudzeniem, spektakl miał poruszyć widza, zwracając uwagę na uniwersalne prawdy.
Teatr jest takim miejscem refleksji. Jeżeli chociaż jedna osoba z tej grupy, która przyszła, przez chwilę się zastanowi, czy może lepiej porozmawiać niż napisać es em es a, że lepiej spojrzeć komuś w oczy niż wysłać kolejne, kolejnego, kolejny post zamieścić na Facebooku, to pewnie będzie dobrze. Ja nie mam prawa uleczyć świata, nie mam prawa zmienić ludzi, ja mogę ich jedynie poruszyć.
Biblioteka Miejska po raz dziewiąty zorganizowała Noc z Andersenem. Najmłodsi czytelnicy spędzili w tajemniczym ogrodzie całą noc.
Najpierw dzieci miały okazję pobawić się z teatrem Zaczarowany Świat, który zafundował najmłodszym solidną dawkę arabskiej muzyki i tańców. Nie zabrakło także innych atrakcji. Tej nocy tajemniczy ogród Biblioteki Miejskiej na pewno nie spał.
W roku najmłodsi czytelnicy filii dziecięcych Biblioteki Miejskiej sprawdzają, co robią książki w nocy, a to za sprawą przygotowanej dla nich imprezy z okazji Międzynarodowego Dnia Książki Dziecięcej, który przypada drugiego kwietnia w dniu urodzin Hansa Christiana Andersena.
Udział w całonocnej imprezie było formą nagrody dla najaktywniejszych czytelników.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa dziś w magazynie miejskim. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Otwarty Puchar Polski w tańcu nowoczesnym, jedna z największych imprez tanecznych w Polsce, odbędzie się dwunastego i trzynastego kwietnia. Tancerze z niemal całej Polski opanują halę widowiskowo-sportową w Inowrocławiu. Sobotnie zmagania turniejowe upłyną pod znakiem disco dance, street dance show, freestyle, jazz dance, a także innych form tańca. W niedzielę na parkiecie królować będzie hip-hop. Zmagania konkursowe rozpoczną się o godzinie dziesiątej, a pokazy finałowe od godziny piętnastej. Gośćmi specjalnymi turnieju, a zarazem członkami komisji sędziowskiej będą medialne osobowości taneczne Piotr Galiński i Marta Mandaryna-Wiśniewska. Imprezie patronują telewizja Amazing Inowrocław, Radio S K, Tygodnik Kurier Inowrocławski, portale Ino Online, Ino Cafe i Inianie kropka p l.
W minionym tygodniu w sali kominkowej Inowrocławskiego Ratusza odbyła się konferencja prasowa. Jej głównym tematem były imprezy kulturalno-sportowe, jakie odbędą się w naszym mieście w najbliższym czasie. Dyrektor Kujawskiego Centrum Kultury Grażyna Ozorowska przedstawiła program festynu papieskiego z okazji kanonizacji papieża Jana Pawła drugiego.
Festyn papieski z okazji kanonizacji Jana Pawła drugiego przygotowaliśmy na dzień dwudziestego szóstego kwietnia od godziny czternastej w Parku Solankowym. W tym dniu zaplanowaliśmy koncerty zespołów inowrocławskich. Wystąpi między innymi również folk kapela Góralska Chora. Prowadzimy również rozmowy z zespołem Gospel Joy, który również ma uświetnić ten, ten festyn. Ponadto wokół muszli rozłożone będą stoiska, będzie można degustować kuchnię regionalną, odbędą się liczne konkursy z nagrodami. O godzinie osiemnastej trzydzieści w kościele pod wezwaniem świętego Józefa Oblubieńca odbędzie się msza święta pod przewodnictwem księdza biskupa Bogdana Wojtusia, a o godzinie dwudziestej pierwszej na skwerze Jana Pawła drugiego apel jasnogórski z udziałem również biskupa Bogdana Wojtusia. Ponadto od dwudziestego drugiego do dwudziestego siódmego kwietnia odbędzie się tydzień kremówek w pijalni wód Palmiarni Inowrocławianka. dwudziestego siódmego o godzinie szesnastej planujemy koncert plenerowy poświęcony tematycznie kanonizacji Jana Pawła drugiego.
W obchody papieskie włączy się również Ośrodek Sportu i Rekreacji.
W kontynuacji jakby programu Festynu Papieskiego, tak jak pani dyrektor zasygnalizowała, degustacja regionalnych potraw, ale oprócz tego kiermasz, kiermasz nawiązujący do tego festynu. Zaprosiliśmy wspólnie ze stroną kościelną, ponieważ razem współorganizujemy tę imprezę. Zaproponowano kilkunastu, kilkudziesięciu nawet wystawcom rozłożenie tam swoich stoisk. Zabezpieczenie techniczne zapewnia Ośrodek Sportu i Rekreacji. Oprócz tego całość będzie uświetniać telebim, który będzie prezentował dodatkowo informacje na temat festynu, a także wszelkich spraw związanych z obchodami i z osobą no, kanonizowanego Jana Pawła drugiego. Ponadto dwudziestego szóstego kwietnia, czyli tegoż samego dnia, w godzinach od jedenastej do dwunastej trzydzieści będzie również takie ku czci Jana Pawła drugiego, będzie bieg, drugi niebieski bieg świadomości. On, jego celem takim najważniejszym to jest Kwestia autyzmu u dzieci. Jest on dedykowany dzieciom, ale także dla Jana Pawła drugiego. Zorganizowany na trasie Galeria Solna, Solanki, finisz w Teatrze Letnim. Zapisy Biuro Zawodów będzie uruchomione w Galerii Solnej od godziny dziewiątej trzydzieści. O dziesiątej trzydzieści skończy to za podpisaniem oświadczeń uczestników biegu i całość poprowadzona będzie do Teatru Letniego, gdzie będą nagrody wręczane i, i finał tego biegu. Oprócz tego następnego dnia, dwudziestego siódmego kwietnia o godzinie jedenastej na Stadionie Miejskim odbędzie się lekkoatletyczny meeting otwarcia sezonu. Jest to impreza współorganizowana przez Ośrodek Sportu i Rekreacji Miejski Klub Sportowy Lekkoatletyczny. Będzie to impreza zawierająca wiele konkurencji lekkoatletycznych, między innymi bieg na sto, trzysta, sześćset metrów, tysiąc metrów, skok w dal, skok o tyczce, kula, dysk, młot i oszczep.
Inowrocław będzie też świętował jubileusz dziesięciolecia członkostwa Polski w Unii Europejskiej.
Festyn unijny zaplanowaliśmy na dzień czwartego maja od godziny piętnastej w muszli koncertowej i również będą stoiska i różne strefy, między innymi strefa zabaw dla dzieci. Przygotowujemy różne gry i konkursy z nagrodami, w tym quiz wiedzy o Unii Europejskiej, rozstrzygnięcie konkursu plastycznego dla przedszkolaków i uczniów klas jeden trzy szkoły podstawowej o tematyce unijnej, warsztaty kulinarne połączone z degustacją potraw charakterystyczną, charakterystycznych dla krajów Europy, taneczno-muzyczną prezentację wybranych krajów Unii Europejskiej w wykonaniu przedszkolaków, różne performance artystyczne, wspólne, między innymi wspólne malowanie wielkiej flagi Unii Europejskiej, konkurs na najciekawsze oryginalne ubranie lub fryzurę w kolorystyce niebiesko-żółtej, degustację wielkiego tortu unijnego i strefę sportową, którą przygotuje Ośrodek Sportu i Rekreacji. Za chwilę tutaj szerzej powie o tym pani dyrektor Pawłowska. Również w związku z obchodami wstąpienia Polski do Unii jedenastego maja postanowiliśmy wzbogacić przegląd chórów Wiosna w Solankach o akcenty unijne. I tak sprzed teatru o godzinie czternastej chóry wyruszą zaopatrzone we flagi krajów unijnych. Później przy Zakładzie Przyrodoleczniczym chóry tradycyjnie już wykonają sobie wspólne zdjęcie, wypuścimy gołębie.
Następnie w muszli już odbędzie się prezentacja chórów i każdy chór w tym roku w swoim programie zaprezentuje jeden utwór w języku kraju należącego do Unii.
Strefa sportowa, strefa rekreacji dla dzieci z wykorzystaniem namiotu, który został pozyskany również w ramach środków Unii Europejskiej, który jest w, administ- w administracji czy w obsłudze ośrodka sportu. Przygotujemy strefę dla dzieci. Będzie to kilka konkurencji rekreacyjnych, a oprócz tego z wykorzystaniem wyposażenia tego namiotu, a więc gąbkowych kostek, zabawy, gry z konkursami. Wszystko ma na celu umilenie pociechom akurat tego pobytu i wprowadzenie również konkursów plastycznych, wszystko o tematyce związanej z tym świętem. Oprócz tego również telebim, który będzie postawiony przy muszli, obsłuży tę imprezę. Poza tym w ramach tych obchodów planujemy również, przygotowujemy akurat w tej chwili program dostępności obiektów, zwłaszcza tych, gdzie remont lub przebudowa była wykonywana przy pomocy środków Unii Europejskiej.
W czasie konferencji prasowej wicedyrektor Kujawskiego Centrum Kultury Marcin Stefański zaprezentował także program tegorocznych Dni Inowrocławia.
Rozpoczniemy w czwartkowe popołudnie, piątego czerwca, inaugurację jarmarku kujawskiego połączonego z festynem piastowskim i z prezentacjami artystycznymi w wykonaniu sekcji Kujawskiego Centrum Kultury. Wszystko to będzie odbywać się przy muszli i w muszli koncertowej Parku Solankowego. O godzinie osiemnastej natomiast zapraszamy, zapraszamy do Galerii Miejskiej, do budynku teatru na otwarcie wystawy, jak co roku zresztą w Dni Inowrocławia, zatytułowanej Inowrocławska Plastyka dwa tysiące czternaście tym razem. W piątek, szóstego czerwca o godzinie jedenastej sprzed budynku teatru ruszy parada przedszkolaków, która dotrze do pomnika Królowej Jadwigi na rynku i tam będzie można obejrzeć inscenizację o królowej przygotowaną właśnie przez Katolicką Szkołę Podstawową. Będzie można nauczyć się tańca dworskiego, będzie konkurs na najładniej przebraną parę królewską. Natomiast o dwunastej w budynku teatru w Instytucie Prymasa Józefa Glempa zaprosimy na prelekcję o Świętej Królowej Jadwidze. Potem przenosimy się już do Parku Solankowego, gdzie o piętnastej prezentację inowrocławskich zespołów wokalnych w muszli koncertowej. Wystąpią zespoły Astry, Aksamitki, zespół Andante i zespół Srebrny Głos. A w pergolach Parku Solankowego o godzinie siedemnastej nastąpi otwarcie wystawy rysunku pana Krzysztofa Lewickiego.
W sobotę siódmego czerwca, dzień imprezy plenerowej, zapraszamy na plac imprez przy ulicy Wierzbińskiego dziewięć. Od godziny szesnastej mnóstwo atrakcji na scenie. Rozpocznie program skierowany dla dzieci z licznymi konkursami, zabawami w wykonaniu bardzo popularnej grupy Kosmokwaki. I to potrwa aż do części koncertowej tego, tego, tego dnia, gdzie na scenie pojawią się bardzo popularne zespoły Poparzeni Kawą trzy, nowa twarz polskiej muzyki, ale już bardzo popularna Dawid Podsiadło i kultowy już zespół rockowy, zespół Hey. Oczywiście pokaz fajerwerków i mnóstwo dobrej zabawy przy muzyce mechanicznej, tym razem prezentowanej przez znanego redaktora radiowego, prezentera muzycznego, a zarazem D J-a, pana Bogdana Fabiańskiego. Będzie to muzyka z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych w nowoczesnych aranżacjach. Niedziela, ósmego czerwca o godzinie szesnastej rozpocznie się zaproszeniem tria pana Macieja Fortuny do muszli koncertowej, gdzie usłyszymy jego koncert zatytułowany Kolberg. A o godzinie osiemnastej w kościele pod wezwaniem świętej Barbary i świętego Maurycego zaprezentują się w koncercie symfonicznym uczniowie drugiego stopnia Szkoły Muzycznej w towarzysze-, w Towarzyszeniu Inowrocławskiej Orkiestry Symfonicznej Pro Arte. Tym wydarzeniom będą również towarzyszyć imprezy towarzyszące, na które bardzo serdecznie zapraszamy. Chociażby takie jak malowanie na przejściu dla pieszych przy ulicy Wilkońskiego, teren przy Pawiu, zebry, przejścia dla pieszych w kształcie klawiatury oraz sporo imprez, na które zaprasza Biblioteka Miejska. Tutaj przytoczę kilka, kilka z nich, na przykład rozstrzygnięcie dziesiątej edycji konkursu literackiego na esej o Inowrocławiu, o jego współczesności i postaciach z nim związanych. To jest konkurs Inowrocław od A do Z. Następny konkurs to jest konkurs fotograficzny dla dzieci w wieku od dziesięciu do dwunastu lat na pocztówkę, zatytułowany W Solankowym Parku. Następnym konkursem jest konkurs również skierowany dla dzieci i młodzieży, zatytułowany Inowrocław Wiem Wszystko. To jest konkurs wiedzy o, o naszym mieście. Oraz Biblioteka Miejska zaprasza na cykl spotkań z dziećmi i młodzieżą poświęconym legendom inowrocławskim i związanymi z nimi wydarzeniami historycznymi. To wszystko w Bibliotece Miejskiej. W dniach od ósmego czerw-, od szóstego do ósmego czerwca rozpoczną się, będą trwać na Aeroklubie Kujawskim pierwsze inowrocławskie zawody balonowo-spadochronowe.